Nie wiem, na czym ona polega, wiem, że kurwa jest jakiś pierdolony pociąg, który cię ściga, ale zobaczymy. Wiem, że dużo nie rozmawialiśmy, coś wydarzyło się w kopalniach, które nadzoruję. A, mam nie czytać?
No, there's something big on that island.
Okej. Tomek i przyjaciele. Ło kurwa, co to jest za ścierwo jebane? Tomek, co oni ci zrobili, kurwa? W połowie lokomotywa, w połowie wielki pająk z piekieł. O kurwa. Dobra. Zapierdala, ty! E!
Shucks, it's locked.
W połowie lokomotywa, w połowie wielki pająk z piekieł. O kurwa. Dobra. Kurwa, zapierdala, ty! E!
Shucks, it's locked. Not to worry, we can still find a way. There's a small shack up the path that might have a map I just marked the location on.
Ja pierdolę, mam iść do chaty, kurwa. Weź tę mapę, o kurwa, panie!
See?
Ulepszenia. Możesz ulepszać i naprawiać swoją lokomotywę za pomocą złomu. Złom możesz znaleźć na wyspie lub otrzymywać za ukończone misje. O kurwa, jakie to jest rozbudowane, widzowie. Działko. O kurwa. Środkowa dźwignia porusza lokomotywę do przodu, lewa dźwignia porusza lokomotywę do tyłu, prawa dźwignia zatrzymuje lokomotywę. Jeśli opuścisz jadącą lokomotywę, maszyna automatycznie się zatrzyma. Dobra, jedziemy! O kurwa.
Yeah, baby! Do you hear that?
O kurwa!
It's him! It's him!
A!
Get to the gun! Light him up!
Nakurwiam go!
Him up! Careful! Don't let the gun overheat!
I kurwo! O kurwa, przegrzał mi się, przegrzał mi się! O kurwa, nie! Dobra, nie pierdol, stary. I co teraz? Ja pierdolę, widzowie, bad ending od razu. Znajdź jaja. Te jaja, kurwa, tutaj. O kurwa, dead. Jedziemy, kurwa, tutaj. Co to jest? Jakieś rozdroża. Ja tu mam coś szukać? Mam się rozglądać? Mam nadzieję.